Cześć, tutaj Kuba. Właśnie kończymy trening z naszymi sekcjami szkoleniowymi i będziemy podchodzić pod challenge MonkeyGames, który zaprezentowała firma Gun Monkey. Bardzo fajny challenge. Będzie się on składał z czterech zadań strzeleckich, które będą wypuszczane czy też publikowane raz na kwartał. Miesiąc temu opublikowali pierwsze zadanie strzeleckie. Możemy je wykonać w trzech klasach sprzętowych, czyli klasa Light. Potrzebujemy zwykły pas, broń, nic więcej. Nie ma tutaj podziału na broń open, standard czy tam production, więc startujemy z tym, z czym mamy. Druga klasa, czyli klasa Heavy. Tu już zakładamy na siebie kamizelkę, zakładamy hełm. Kamizelka musi mieć minimum 5 kg, bez magazynków, jeżeli chodzi o wagę. No i trzecia klasa generalnie dla pań. Na czym polega pierwsze zadanie w tym całym challenge'u? Stajemy na sygnał timera, bądź też tak naprawdę, tak jak my będziemy to robić na sygnał zegarka, w ciągu jednej minuty wykonujemy maksymalną ilość pompek, tyle ile jesteśmy w stanie zrobić. Następnie po upływie tej minuty stajemy na odległości 12 metrów, czekamy na dźwięk timera. W momencie, w którym usłyszymy dźwięk timera, dobywamy broni, podpinamy magazynek, przeładowujemy się, ponieważ broń jest w kondycji rozładowanej i oddajemy 6 strzałów w centralną masę. Następnie 3 strzały w głowę. Liczą się tylko i wyłącznie 6 strzałów tych najlepiej punktowanych i głowa liczy się jako całość, z tego co ja pamiętam przy zasadach. I to w zasadzie jest chyba tyle. Liczone są tutaj pompki, liczone są punkty i liczone są czas. Jeżeli chodzi o punkty, to standardowa tarcza IDPA, czyli Alfa 5 punktów, Charlie 2 punkty, bodajże 2 albo 3 i Delta punktów 1. Także zobaczymy, jak nam pójdzie. Zmotywuję chłopaków, żebyśmy sobie wszyscy podeszli do tego challenge'u. To startujemy.
Ten start. 40. 20. 10. 5, 2. Stop.
Około 40, tak.
Timer.
Gotowy?
No. Czas.
Czas 11:09.
Tarcza. Clean. Nie. No. A tak.
To było tu wszystko weszło.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa. <laughs> Jaki wart? 3.
Ok, zakończyliśmy nasz challenge. Było śmiesznie, to na pewno. Bardzo fajne ćwiczenie strzeleckie, polecam do wykonania każdemu. Mamy jeszcze na to, żeby się załapać do oficjalnego rankingu, jeszcze na to 2 miesiące. Także polecam. Dzięki, tyle ode mnie. Strzelajcie bezpiecznie. Cześć. Tak samo możesz sobie podejść, że 12 metrów, kurwa, jest wszystko tak jak ma być.